Zachęcające do tego i jeszcze im powiem, kogo ratują. No, żeby się szczepili. Bo ja jestem za tym, żeby się szczepić. Czekam na czwartek. Dobrze, jak coś to pan do góry, to przerywa.
No, tylko głośno. Blisko, blisko mikrofonu. Działa.
Słychać?
Tak, słychać, słychać, tylko głośno.
Słychać? Zaszczep się! Uratuj ZUS! Zaszczep się! Uratuj ZUS! Zaszczep się! Uratuj ZUS! Zaszczep się! Uratuj ZUS!
Dobra.
Zaszczep się! Uratuj ZUS! Zaszczep się! Uratuj ZUS! To będziemy.
Przepraszam, czy dostaliście takie druki, yy, o, o, że, żeby zgłosić na przykład jak ktoś się zaszczepi, to żeby zgłosić jakieś powikłania, dostaliście takie druki?
Nie, my chcieli zrobić szczepionkę, ale tak jak nie masz e, albo PESEL, albo umowę o pracy, to nie możesz zrobić szczepionki.
Aha, no to dobrze, to macie szczęście. To idźcie posu- posłuchać tam sobie.
Dobrze? Okej, no już ręka do góry. Dziękuję za wyrozumiałość.
Tu lepiej posłuchajcie, co tu o tym się mówi, co to w ogóle jest.
Nie no, my wszystko rozumiemy, ale jak do restauracji nic to nie później nie pójdzie coś.
Panie, to trzeba, no, no to, to, to panie.
Ale tego się nie martw, bo będą inne. Je- Jedna będzie taka, druga będzie taka.
No tak, rozumiem my wszystko, tak.
No. A poza tym, no sobie też lepiej ugotować sobie, niż jeść nie wiadomo co, nie?
Tak, tak.
No. Do, nie trzeba iść do McDonalda, można iść do innej polskiej jakiejś.
Tak, tak. No miło też, no dziękuję.
Trzymajcie się.
Bo e, przez kancelarię pana posła też poszło pismo do jednej ze szkół w Poznaniu, więc też możemy, i tutaj pan poseł dzisiaj mnie zapewniał, że też służy jak.